Krzysztof Gasparski w komunikacie sadowniczym drzewiastym na początku lipca, pierwszy raz w lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Yy, zacznę od tego, że w, w końcu doczekaliśmy się opadów. Yy, koledzy od razu powiedzieli, no tak, u kogo pada, to pada, to raz, a, a dwa, że no już masz okazję do tego, żeby zachęcać do pryskania. No i coś w tym oczywiście jest, z uwagi na to, że mając na uwadze opryski, nie zawsze mam na myśli fungicydy, ale tym razem będą one potrzebne na pewno. Nie we wszystkich uprawach, bo jeżeli zbieracie czereśnie, no to dajmy sobie już spokój. Mam wrażenie, że te uprawy są bardzo dobrze zabezpieczone, a niekoniecznie potrzebujemy tam robić dodatkowy nalot. Ale jeżeli mówimy o jabłoni, gruszy, śliwie i w tym, co jeszcze do zbiorów jest dalekie, to uważam, że jest to bardzo dobra okazja, żeby wykorzystać taki moment na połączenie zabiegów fungicydowych z nawożeniem, głównie wapniowym, bo do tego cały czas namawiam. To ma bardzo duże przełożenie na jakość owoców pozbiorczą, na ten tak zwaną trwałość na półkach, ale jeżeli trzeba, jeżeli są deficyty, jeżeli chcecie pompować te owoce jeszcze, no to samym wapnem się tego nie zrobi. Do tego mamy na przykład w przypadku jabłoni, w przypadku gruszy AVALON wzrost owoców i jest to pewnie dobry czas. Unikamy po takim deszczu ryzyka, ryzyka, że tam na tym liściu coś jeszcze jest nagromadzone i dwie substancje się nałożą, roślina tamtego mogła nie pobierać i wtedy może dochodzić do jakichś takich fitotoksyczności. Każdy deszcz ułatwia pobieranie tego, co już na tym jest, ewentualnie spłuka to, albo spłucze, już nie wiem, jak to się powinno mówić, to, co tam jest w nadmiarze i możemy z otwartą kartą zacząć od nowa, czyli albo AVALON wzrost owoców, albo nawożenie wapniowe. Jedno i drugie można połączyć, ale nie razem jedno i drugie. Jedno albo drugie należy połączyć z nawożeniem, z ochroną fungicydową. Parch, robimy to bardzo zapobiegawczo. W tej chwili mam wrażenie, że powinniście mieć Państwo czysto, nawet ci, co mieli tego parcha wtórnego przy tak upalnych pogodach, pewnie go przypiekli i to dosyć łatwo. Bardziej należałoby się bać mączniaka, więc tu też jest okazja, że jeżeli nie mieliście przed deszczami zapobiegania dobrego, to można sięgnąć, jeżeli limity Was puszczą, o preparaty układowe, ewentualnie kontaktowe, ale wybierając takie, które ubocznie bądź docelowo zwalczą obie choroby. Także zapraszam do kontaktu z nami, prokamowcami. Zawsze coś dobierzemy. Jeżeli chodzi o wapń, no to czy z azotem, czy bez azotu, czy budujemy tylko jędrność, czy wielkość owocu. To, to tak jak wspominałem niejednokrotnie, N H C A Delta to jest pompowanie też owoców. Smart Seal to jest poniekąd też zabezpieczenie trochę przed upałami, bo tam jest dosyć brudzący owoc, więc takie trochę przeciw oparzeliznom krzem i wapń w jednym nieazotowy. Jeżeli mówimy o P A S P C A, skład jak w saletrze wapniowej, ale w technologii chelatowej. Jeżeli mówimy o C A i D H A, to tutaj mamy już typowy chelat, który możemy łączyć bardzo łatwo z większością środków ochrony roślin i to należałoby wykorzystać. I to fungicydowo by wystarczało, fungicydowo z nawożeniową. Natomiast jeszcze wspomnę o tym, że krzywa, tego ja naprawdę nie pamiętam z lat wcześniejszych, niemalże modele chorobowe się zacięły, jeżeli chodzi o zarazę ogniową i cały czas pokazuje na maksa. Więc tutaj trzeba być uważnym i wybierając na przykład ochronę przed parchem wtórnym, może warto sięgać właśnie po ten Plantivax, po to, że on we wczesnym, wczesnym okresie miał cały czas rejestrację jako, albo ma cały czas rejestrację na te wczesne okresy wiosenne e, przeciwko zarazie ogniowej, a teraz ma w tym okresie przeciwko parchowi i w dawce trochę większej, bo na zarazę miał zero przecinek siedemdziesiąt pięć, na parcha jeden litr na hektar, no ale należy się liczyć z tym, że skoro chronił wtedy, to chroniąc przed parchem będziemy także wzmagać mocno ochronę przed zarazą ogniową. Póki nie tniecie, póki nie, nie ma ran, nie ma problemu, ale wskakujemy do sadu z, z ręcznym przyrzedzaniem zawiązków, czyli coś obrywamy, gdzieś te wrota się otwierają, warto wziąć to pod uwagę. Jeżeli chodzi o czereśnie, wspomniałem, że zbieramy, cóż nam więcej trzeba. Na pewno jeżeli chcemy jeszcze wapń, no to, to wybieramy te mniej brudzące, szukamy takich, które nie dają zacieków. Kapman, C A I D H A to są takie, powiedzmy, bardzo czyste wapna i na te zwracałbym uwagę. Natomiast jeżeli macie już czereśnię wyzbieraną, bo już śpieszyliśmy się nieraz, niektórych odmian już nie ma, chociaż jeszcze wisieć na drzewie powinny, to powiem, Avalon po zbiorach już można na gorąco także yy, dać. Yy, Jak już jestem przy czereśni, bo później zapomnę, letnie pokazy czereśniowe są w tym miesiącu, trzydziestego pierwszego maja, jest to nie, lipca, trzydziestego pierwszego lipca, jest to już ten miesiąc, ostatnia niedziela. Zapraszamy na te pokazy. PROCAM też jest tam swoją, tam zaznacza tam swój udział, jest partnerem tegoż spotkania. Spotykamy się tak jak w roku poprzednim, Samborzec i Polanów, w Polanowie w sadzie, w Samborcu w szkole. Łatwo będzie trafić tym, co już byli, a tym, co nie, no to jeżeli wejdziecie na stronę pokazy czereśniowe kropka p l, bodajże tak to się nazywa, to pewnie tam z czasem ta mapa dojazdu też się pokaże. Ach, w tamtym roku, z tego co był, co pamiętam, nie było na pierwszej stronie, ale po rejestracji dostanie, po zarejestrowaniu swojej chęci uczestnictwa, chyba wtedy przychodzi Wam wskazówka dojazdu. Chyba tak to wyglądało. Jeżeli chodzi o wiśnie, a o tej czereśni jeszcze muszę powiedzieć, wskakując płynnie do wiśni, nasionnica trześniówka, ja już poprzednio mówiłem, ona w tym roku pobija rekordy. Nie jedna praca naukowa pewnie na ten temat powstanie. Czemu akurat tak jej się spiętrzyły loty, nie jestem w stanie Państwu powiedzieć, ale są. Czy pryskać, czy nie. Jak było pryskane wcześniej, to najprawdopodobniej czereśnia już wytrzyma do zbioru i, i tego nie będziecie musieli robić. Aż tak późnych odmian nie mamy, natomiast jeżeli ktoś miał pod siatkami duże opóźnienie, no to na pewno musiałby rozważać, czy taki zabieg jeszcze wykonać. Tak czy inaczej łapią się, łapią się i cały czas się łapią. I to samo dotyczy wiśni, więc trzeba mieć to też pod uwagę. Skupy, przetwórnie wcale nie, nie płacą więcej za to, że ma się z wkładką mięsną i w dodatku jest to dla nich też jakiś kłopot. A dla Państwa także, bo z roku na rok stwarzacie sobie większą populację tego szkodnika, więc warto mimo wszystko te zabiegi ochrony przed nasionnicą trześniówką wykonywać. Tak samo Avalon, ale wzrost owoców jeszcze mogłoby być. I przypomnę, że jeżeli zbieracie wiśnie kombajnem, to na siedem do dziesięciu dni przed zbiorem to jeszcze trochę tego czasu jest, ale za tydzień się już najprawdopodobniej nie spotykamy. Wchodzimy w tej chwili w cykle co dwutygodniowe, więc później będzie za późno. Na siedem do dziesięć dni przed agrostym stosujemy zero przecinek siedemdziesiąt pięć po to, żeby no, mieć no co, ułatwiony zbiór, równe dojrzewanie, żeby, żeby łatwo było otrząść, niekoniecznie bardzo kalecząc drzewo. zero przecinek zero siedemdziesiąt pięć litra, procenta. No trzeba to zlać, trzeba to zlać drzewo. I tak, z ochrony fungicydowej wiśni, no to ciągle, jeżeli was karencja jeszcze puszcza, a moim zdaniem nie będzie z tym problemu, bo większość dopiero się przebarwia, to, to kaptan gorzka zgnilizna wydaje mi się najistotniejszą chorobą do walki, jeżeli chodzi o, o wiśnie. Co prawda dostajemy trochę zdjęć i zapytań odnośnie drobnej plamistości liści drzew pestkowych, że zabiegi były, a liście lecą. No tak się też zdarza. Wystarczy, że było jakieś okno pogodowe sprzyjające infekcji. My wypryskamy z dwudniowym opóźnieniem i może się okazać, że jest to już po infekcji i stosujemy zabiegi zapobiegawcze, a nie wyniszczające. I z tego też powodu takie obrazy mogą być. Natomiast one są też często powiązane z anomaliami pogodowymi, z tym, co się dzieje. No, no piekło, prażyło, więc każde niedociągnięcie, niedomaganie. Yy, niektórzy z Was widzieli tam i wypatrywali tam niedoborów różnych składników, niektórzy jeszcze inne pomysły. Chronić yy, trzeba, natomiast niedomagania yy, pokarmowe ze strony składników w momencie, kiedy się wszystkie składniki dolistne tam dawały, no to same z siebie wydają się być trochę nieuzasadnione, natomiast może się zdarzyć, że pewne nawozy nie są pobrane na przykład w tak silne upały albo po prostu nie były stosowane. Śliwy, AVALON, pestka, wzrost owoców także. I tutaj przy śliwie, no, owocówka, śliwkóweczka łapie się intensywnie dosyć długo, więc jest czas na to, żeby zastosować na przykład koragen, żeby mieć coś dłużej spokoju niż tylko krótki odcinek czasu. Koragen, jeżeli macie mszycę, a w tym roku na śliwie widać mszycę, to można zrobić to razem z Teppeki. A jeżeli chcecie inne rozwiązanie, no to może być to jakiś acetamipryd, na przykład z siltakiem. Jeżeli tutaj mówimy także o, e, no, o szpecielu praktycznie, o, o rasny, jak można zapomnieć nazwy szpeciela na <laughs> pordzewiacz śliwowy, no w każdym bądź razie. No takie rzeczy też się zdarza. Zmęczenie materiału może być i zaniki pamięci, a to z wiekiem przychodzi coraz, coraz bardziej, trzeba się umieć z tego śmiać. I na dzisiaj mam chyba tyle i wrócę do tej jabłoni. Jak tu powiedziałem, owocówka, śliwkóweczka, nie powiedziałem o szkodnikach za wiele.
Owocówka jabłkóweczka też się łapie, zwójki też się łapią, więc trzeba mieć to na uwadze. Też można by było pomyśleć już teraz o Koragenie, o Afirmie. Yy, natomiast uważam, że każdy powinien zerknąć sobie i pochodzić po tym sadzie, bo nie w każdym jednak sadzie się jeszcze tu łapią. Natomiast jest to coraz bardziej powszechne zjawisko, że jest to czas na akurat te szkodniki. Teraz, co jeszcze w sadzie jest? Przędziorka coraz więcej, a pordzewiacza bardzo dużo w sadach. I teraz jakie mamy możliwości? No należałoby dobrać to. Jeżeli mamy pordzewiacza, a chcemy też zwójkę jakąś mniejszą uwalić, no to możemy sięgnąć po abamektynę Mektor dwa Pro. Jeżeli mamy tylko i wyłącznie przędziorki, możemy sięgnąć po pyranikę. Jeżeli mamy i przędziorki, i pordzewiacze, możemy sięgnąć po Milbenox. Tych możliwości jest całkiem sporo. Możemy sięgnąć też po ewentualnie Siltak, ale za dnia, żeby tam nie rozrabiać. I, i, i. I co jeszcze? No i grusza, jak jesteśmy w szkodnikach. Jeżeli w gruszy jest jeszcze miodówka, zwójki i owocówka, sięgamy po Delegate i w tym momencie jednym produktem możemy zadziałać na te wszystkie trzy szkodniki. Na dzisiaj tyle. Zobaczymy się za dwa tygodnie.